Siema, tutaj Piotrek, aka Miejski Drwal. W życiu najważniejsze jest, żeby uczyć się na błędach. Oczywiście najlepiej na cudzych, dlatego dzisiaj pokażę Wam 4 najczęściej popełniane błędy przy wykonywaniu martwego ciągu i oczywiście podam Wam recepty na ich poprawienie. Martwy ciąg, jak sama nazwa wskazuje, to ćwiczenie śmiertelnie niebezpieczne. Oczywiście żartuję, martwy ciąg to jedno z najbardziej wartościowych ćwiczeń w ogóle i moim skromnym zdaniem w jakiejś formie powinno znajdować się w każdym planie treningowym. Ale problem i smutna prawda jest taka, że jeżeli wykonujesz martwy ciąg nieprawidłowo, to w bardzo prosty sposób możesz sobie zrobić kuku i bardziej zaszkodzić niż zrobić dobrze. Dlatego nagrałem już jeden film na temat martwego ciągu, jest to tutorial pod nazwą 5 kroków do idealnego martwego ciągu i link do tego filmu zostawię Wam pod spodem w opisie tego filmu. A dzisiaj ku przestrodze 4 najczęściej popełniane błędy. Zaczynamy. Błąd pierwszy, czyli martwy ciąg z kocim grzbietem. Bardzo często problem z martwym ciągiem zaczyna się jeszcze zanim oderwiesz sztangę od podłogi. Bardzo wiele osób ze względu na słabą mobilność ma skróconą tylnią taśmę i skrócone mięśnie kulszowo-goleniowe i z tego powodu nie jest w stanie przyjąć dobrej, poprawnej pozycji startowej do martwego ciągu z neutralnie ustawionymi plecami i zamiast tego przyjmuje pozycję z kocim grzbietem i zaokrąglonymi plecami. I czy w takim razie, jeśli Ty jesteś jedną z tych osób, czy powinieneś w ogóle zapomnieć o wykonywaniu martwego ciągu? Oczywiście, że nie. Jest na to sposób. Jest problem, jest recepta numer 1. Zacznij wykonywać martwy ciąg z podwyższenia. Wysokość tego podwyższenia dobierz tak, żebyś swobodnie, spokojnie mógł przyjąć poprawną pozycję startową do martwego ciągu z prostymi plecami. Równocześnie pracuj nad mobilnością i z czasem staraj się obniżać wysokość tego podwyższenia do momentu, aż sztanga będzie na podłodze. Najlepszym sposobem na poprawianie mobilności tylnej taśmy będzie wykonywanie tempowego rumuńskiego martwego ciągu, gdzie na fazę ekscentryczną, czyli opuszczanie, poświęcisz 3 sekundy, sekundę spauzujesz w maksymalnym rozciągnięciu i jak najszybciej się wyprostujesz.
Błąd drugi, czyli sztanga uciekająca do przodu od ciała. Wiele osób, wykonując martwy ciąg, zbyt słabo aktywuje i pracuje mięśniem najszerszym grzbietu, ściągając sztangę do środka, do ciała. W ten sposób sztanga ucieka do przodu, tworząc niekorzystną, długą dźwignię, zbyt mocno obciążając odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Recepta? W rozgrzewce uwzględnij aktywację najszerszego grzbietu, chociażby taką, jaką widzisz w tym momencie na ekranie, lub do tego celu możesz użyć wyciągu górnego. Wykonaj 2-3 serie po 10 powtórzeń, natomiast w treningu wykonuj martwy ciąg z bębnem przyczepionym z przodu, zmniejsz trochę obciążenie docelowe i wykonuj w ten sposób martwy ciąg, żeby w prawidłowy sposób używać mięśnia najszerszego grzbietu i poprawić swoją technikę. Błąd trzeci, czyli martwy ciąg stripteaserki. Jest to ten błąd, kiedy zbyt szybko unoszą się biodra, kiedy klatka ciągle zostaje zbyt nisko. W ten sposób tworzysz niekorzystną dźwignię i znów przeciążasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa. U wielu osób ten błąd wynika po prostu z przyjęcia złej, nieprawidłowej pozycji startowej z biodrami zbyt nisko. Pamiętaj o tym, że w martwym ciągu biodra mają być nieco wyżej niż poziom. Najlepiej będzie, kiedy biodra będą na tyle wysoko, żebyś czuł napięcie z tyłu uda. Drugim powodem, dla którego możesz wykonywać ten błąd, będzie zła koordynacja ruchowa i zły wzorzec ruchowy. Żeby się tego oduczyć i żeby naprawić ten błąd, wykonuj okresowo, powiedzmy przez 4 tygodnie, z obciążeniem zmniejszonym o połowę, martwy ciąg z pauzą pod kolanem. Takie wykonanie nauczy Cię poprawnej techniki, lepiej skoordynuje równoczesne unoszenie bioder i barków. Błąd czwarty, czyli martwy ciąg na garbuzka. Co prawda wielu powerlifterów wykonuje martwy ciąg zaokrągloną górą pleców, ponieważ jest to sposób najefektywniejszy i pozwalający na podniesienie największego ciężaru, ale jeśli ty nie jesteś aspirującym powerlifterem startującym w zawodach, masz okrągłe plecy, barki zrotowane do przodu i chcesz, żeby martwy ciąg był ćwiczeniem, które wzmocni twoją górę pleców, poprawi pozycję łopatki i posturę w ogóle, to wykonuj martwy ciąg w sposób klasyczny. Najlepszym sposobem na poprawę zaokrąglonej góry pleców w martwym ciągu będzie wprowadzenie martwego ciągu w chwycie rwaniowym, więc możesz okresowo zamienić klasyka na martwy ciąg w chwycie rwaniowym, bądź dorzucić kilka serii jako ćwiczenie akcesoryjne. Równocześnie pamiętaj o tym, że chwytając szeroko w chwycie rwaniowym cały czas powinieneś naciskać na sztangę tak, jakbyś chciał ją wygiąć i cały czas trzymać tak zwaną Ciasną pachę. Oczywiście w ten sposób nie wyczerpałem wszystkich możliwych do popełnienia błędów w martwym ciągu. Jeśli Wam przyszło coś do głowy i chcielibyście, żebym coś jeszcze wyjaśnił, to śmiało piszcie w komentarzach. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to tradycyjnie dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, udostępnijcie u siebie na tablicy na Facebooku. Na dzisiaj to już wszystko. Z tej strony mówił do Was Miejski Drwal, bez odbioru.